Praktycznie na każdej maturze jest zadanie z ciągów takich ogólnych, czyli po prostu mamy informacje o różnego rodzaju ciągach i można w bardzo prosty sposób, jeżeli zna się pewne techniki, dostać tutaj darmowe punkty. Czemu? Ponieważ na przykład tak jak w tym zadaniu mamy ciąg określony wzorem an równa się n-2 przez 3, tak, to jest nasz ciąg i oni się pytają jedną bardzo prostą rzecz, a mianowicie ile wyrazów tego ciągu jest mniejszych od 10. Czyli ja biorę sobie ten mój ciąg n-2 przez 3 i piszę, że to ma być mniejsze od 10. Wystarczy rozwiązać to równanie. Czyli pomnożę sobie to przez 3, czyli otrzymuję, że n-2 jest mniejsze od 30, dodam sobie dwójkę i wychodzi, że n jest mniejsze od 32. Jeżeli pamiętamy, że n jest większe bądź równe od 1, a dodatkowo, że n należy do liczb naturalnych dodatnich, to miało być n dodatnie, tak? No to wiemy, że n tak naprawdę należy sobie od 1, 2, 3 i tak dalej, aż do 31. Bez 32, bo w końcu ma być mniejsze od 32, a nie mniejsze bądź równe. No to ile jest liczb od 1 do 31? Oczywiście 31 i punkt jest na Twoim koncie. Dodatkowo przypominam, że dla wszystkich osób, którym nie udało zdać się matury z matematyki w maju, przygotowałem kurs Matura Poprawkowa Zdaj. Dzięki temu kursowi nauczysz się wszystkiego, co jest potrzebne, żeby zdać, poznać najłatwiejsze sposoby rozwiązywania zadań, w łatwy sposób przyswoisz cały potrzebny materiał. W maju tego roku było następujące zadanie. Mamy sobie ciąg określony wzorem 2 do potęgi n tej razy n plus 1 i oni chcą, żebyśmy sobie wyznaczyli czwarty wyraz tego ciągu, czyli A4. I teraz w jaki sposób to się robi? Proste. Jeżeli oni są A4, czyli tu jest czwórka, a było n, to tam, gdzie było n, po prostu wstawiamy czwórkę. Tu sobie wstawimy czwórkę i tu sobie wstawimy czwórkę. Resztę przepiszemy. Było 2 do n tej, więc będzie 2 do czwartej. Był nawias, plusik, jedynka i nawias. No i teraz wystarczy tylko i wyłącznie to wyliczyć, czyli 2 do potęgi czwartej, czyli 2 razy 2 razy 2 razy 2, to jest 16 razy 4 razy 1, 4 plus 1 to jest 5, a 16 razy 5 to jest 80, czyli D to poprawna odpowiedź. Na maturze poprawkowej w tamtym roku było następujące zadanie. Był ciąg AN równy 3n oraz BN 4n minus 2. I pytanie jest, czy liczba 10 jest wyrazem tego ciągu, czy też nie jest wyrazem tego ciągu. I co my sobie tu robimy? Bierzemy sobie ten pierwszy ciąg, czyli 3 razy n i po prostu przyrównujemy to do dziesiątki. Rozwiązujemy, podzielimy sobie przez 3, a więc n jest równe 10 trzecich i po wyciągnięciu całości to jest 3 całe i 1 trzecia. I uwaga, w takim razie nie jest to ciąg, wyraz ciągu AN, bo przypominam, że n musi należeć do liczb naturalnych dodatnich, czyli to może być 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Nie może być ułamkami ani pierwiastkami. Jeżeli to wiesz, to już odrzuciłeś, też odrzuciłaś dwie odpowiedzi. Super! Teraz dokładnie to samo robimy z drugim ciągiem, czyli tym. Więc bierzemy sobie 4n Minus 2 i znowu przyrównujemy sobie to do dziesiątki i rozwiążemy. Czyli dodamy sobie 2, czyli przeniesiemy tą dwójkę. 4 razy n to jest 12, podzielimy to przez 4, a więc n jest równe 3. I tak, czyli trzeci wyraz w tym ciągu jest równy 10, więc tak, jest to wyraz ciągu Bn, więc odpowiedź C jest poprawna. W czerwcu w tamtym roku na maturze było następujące zdanie. Mieliśmy ciąg AN równy n-2 przez 2 razy n do kwadratu. I my mamy wyliczyć piąty wyraz tego ciągu, czyli po prostu A5. Co robimy? Skoro my chcemy wyraz piąty, czyli tu jest piątka, a stało n, to w to miejsce i w to miejsce po prostu tu wstawiam piątkę i tu wstawiam piątkę, a resztę przepisuję. Minus 2, dwójka razy kwadrat równa się. 5 minus 2 to jest 3. Pamiętajmy, że najpierw potęgowanie, później mnożenie, czyli dwójkę przepiszę. 5 do kwadratu to jest 25. No i na górze zostanie nam 3, natomiast 2 razy 25 to jest 50. Odpowiedź B jest poprawna. Natomiast w maju tamtego roku było zdanie, że mieliśmy ciąg 2n kwadrat minus 30n przez n i mamy liczyć, ile to jest siódmy wyraz. Czyli piszemy sobie a7 równa się i znowu tu jest siódemka, tu jest n, czyli w miejsce n wstawiamy sobie tutaj siódemki. Więc tu wstawię siódemkę, tu wstawię siódemkę i na dole wstawię siódemkę. Resztę grzecznie przepiszę, czyli 2 razy kwadrat minus 30 równa się. Tą siódemkę na dole sobie pięknie przepiszę. Dwójkę przepiszę, ponieważ najpierw potęgowanie, 7 do kwadratu to jest 49 minus, natomiast 30 razy 7, bo tu jest mnożenie, to jest 210, tak? Z tego. Ok, równa się. Siódemka na dole przepisana. 2 razy 49 to jest 98 minus 210, czyli otrzymujemy, że to będzie równe 98 minus 210 to jest równe minus 112. Podzielimy przez 7 i kalkulator Wam pokaże, że odpowiedź to jest minus 16, więc D to jest poprawna odpowiedź. Więc zobaczmy, to jest po prostu bierzesz wzór i podstawiasz, rozwiązujesz jakieś albo proste podstawienie, albo proste równanie i punkt jest na Twoim koncie. Pamiętaj, że pod spodem, pod tym filmem jest link do mojego kursu Matura Poprawkowa Zdaj. Jeżeli chcesz mieć pewność, że zdasz i na spokojnie podejść do poprawki, to zachęcam Cię do zobaczenia, co mam dla Ciebie do zaoferowania. A póki co dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach.